Ania mówi, że pół brody mi ogoli, a drugie pół Nadia. Zaczynamy. <laughs> Asterix i Obelix. Któryś z nich? Chyba jak Asterix wyglądał. Ale szczypło, o! Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj są ze mną dziewczynki, Ania i Nadia.
Siema.
Szymek się tam bawi z Lego.
Będziemy taty barbarzyńcami.
Tak, dzisiaj szukam barbarzyńców, którzy mnie ogolą. To znaczy barberów. <laughs> Barberów barbarzyńców. Słuchajcie, chcę się ogolić, bo jest mi gorąco, na dworze jest ponad trzydzieści stopni, a ja się czuję, jakbym cały czas w szaliku chodził, więc muszę tą brodę po prostu ściąć.
Ho, ho, ho.
I Ania i Nadia powiedziały, że chcą mi pomóc, także zrobiłem tutaj stanowisko i będziemy się teraz golić.
Włączaj maszynkę! Zgolę tatę!
Dobra. Dobra, słuchajcie, ja sobie jeszcze zrobię pamiątkowe zdjęcie. Pamiątkowe zdjęcie, bo już pewnie nigdy nie będę miał brody, także pięć, cztery, trzy, dwa, jest?
Jeszcze ja!
<laughs> Dobra, mamy fotę. Wyszła tak. <laughs> I to jest nasza pamiątka.
Pokaż.
O, Ania jest rozmazana, to dobra, jeszcze raz to zrobię. Okej, jeszcze Szymuś się na zdjęcie załapał, także jest dobrze. E, to co, Ania mówi, że pół brody mi ogoli, a drugie pół Nadia. Zaczynamy. Dobrze, tutaj mamy taką maszynkę i Ania właśnie zaczyna.
A pianki nie nakładasz?
Ale i tata, ja odtąd.
No odtąd, dawaj.
To ta a pianki nie nakładasz?
Nie, tu bez pianki. Na razie na sucho. Idzie?
Tak.
O cię kręcę.
Tata, zablało ci.
Nie, nie boli.
A bo tym zahaczyłam.
No, tym zahaczyłeś. Ale zobaczcie, ile tutaj Ania ma włosów. <laughs> Takie pająki, fuj. Dobra, jeszcze raz. Idzie jakoś?
Tak.
O, ale super. Ania, może barberem zostaniesz w przyszłości?
A, nie.
Możesz robić, mnie to nie boli. A! <laughs> trochę, trochę zabolało, no.
Serio?
A dobra, jedź.
Ja się boję.
Jak to wygląda? O, cię kręcę. Ja mam tutaj lusterko, więc mogę się zobaczyć. No, ładnie idzie. Ale fajnie. W ogóle chcę się obciąć, bo jest tak słonecznie, że jak opalę sobie górną część twarzy, a potem jak się zgolę, to będę miał czerwono-białą twarz, jak odwrócona flaga Polski, więc wolę to zrobić zawczasu.
Czerwoną białą. Tata, ale ja muszę tutaj tak twoją głowę.
No. No. Dobra. Nad ręcznikiem. Nie, nie bolało.
Tata, nie, ja nie chcę cię golić.
Nie chcesz?
Ja się boję, że...
Ale fajnie, dobra, jest dobrze, Ania. Już od razu mi chłodniej. Dobra, no to ja się dokończę.
Ej, zróbmy ci zdjęcie twojej dziury.
No. Zobaczcie. Nadia mi fotografię zrobi dziury.
No, patrz to odliczanie.
No bo mam odliczanie, bo robiliśmy selfie, pamiętacie? Dobra. To co?
Czekaj.
Ja biorę maszynkę i się golę.
Słuchajcie, dzieciom się podobam, jak mam taką brodę. Taką, że tutaj sobie wygląda i mam tylko taką kozią bródkę. Podoba mi się?
Tak.
<laughs> Nie no, raczej dzieci zgolę chyba, bo nie chcę mieć takiej brody. No, wyglądam trochę młodziej, ale chcę jakby wrócić do normalnego stanu. E, także wracam i golę się dalej. Kasia, chcesz zobaczyć mnie? <laughs> Z taką kozią bródką?
Ale śmiesznie. Całkiem inaczej, no.
No, pasujemy do siebie?
Chyba wtedy było lepiej.
Tak? Z taką brodą lepiej?
No. No.
Mi się wydaje, że chyba... A, w sumie. Kwestia przyzwyczajenia. Dobra, ale tutaj tyle włosów mamy. Golimy się dalej.
To bardzo czarno
No, słuchajcie, dziewczyny chcą, żebym takie wąsy sobie zostawił jak taki wiking.
że, ale patrz, tutaj to najciemniejsze sobie zostawisz, a tu w środku zgolisz.
Dobra, to... No. No, to w środku zgolę tutaj taki pasek i zobaczymy, jak będę wyglądał. No to golimy. <laughs> Asterix i Obelix. Który z nich? Chyba jak Asterix wyglądał. Jak dzieci, podoba wam się?
Tak.
Fajnie, nie? Ale jednak takie coś mi nie pasuje.
A zrób sobie zdjęcie.
O, zrobię sobie zdjęcie na pamiątkę.
Tutaj i teraz golfu.
Jeszcze Kasi pokażę. Dobra, jeszcze tylko wąsa zostawimy. A na razie mam takiego jak wiking. Dobra, Kasia parskła śmiechem. E, no, pracuje sobie tam, księgowość robi w, w przyczepie, bo ma tam trochę spokoju. A my właśnie tutaj z dziećmi działamy. I co? Teraz golę tutaj i zostawimy samego wąsa, jak Adam Małysz. Także stawiam was na garnku i golimy się dalej. <laughs> Słuchajcie, zrobiłem sobie zdjęcie z jednym wąsem. Tak wygląda z, z jednym wąsem. <laughs> Jak z takim ćpikiem. Śmieszne. Dobra, golimy go. <laughs> No i goliłem. Teraz został sam wąs. Wyglądam jak taki piwosz. Tak, tak piwa tylko brakuje i gul, gul, gul. <laughs> Fajnie, nie Nadia? Chcesz sobie zdjęcie z tatusiem zrobić?
Nie.
Nie. Wstyd jak nie wiem, z takim...
Dziadkiem.
<laughs> z takim dziadem. Słuchajcie, tyle włosów na razie. Myślałem, że będzie więcej.
Mało.
Mało, nie? Golimy tego wąsa.
Ale szczypło, o! Miałem jeszcze przetestować wąs Adolfa, ale nie będę robił kontrowersji na tym filmie. Nie wiecie, co to wąs Adolfa? Taki paseczek. Ale nie będziemy przesadzać. No dobra, chyba wróciłem do normalnego stanu. Od razu chłodniej, czuję się, <laughs> jakbym się świeżo narodził. Mmm, jak przyjemnie. Chłodniutko i zimniutko. Trymelem już starczy. Teraz idę ogolić się maszynką normalną, taką z ostrzem. Słuchajcie, ale żel do golenia mi się skończył, także nie wiem, czy mi starczy, najwyżej mydłem się ogolę. O, jak miło, ja nie mogę. Jak miło jest bez brody. To jest niesamowite. Oby starczyło. O nie, końcówka. Ale jeszcze coś leci. Mam całą piankę, ale została w garażu, bo dzisiaj rozpakowałem busa i całą zabudowę zostawiłem w garażu na chwilę. No i tam właśnie ta pianka została, a tutaj jakąś starą znalazłem. No i zobaczymy, czy starczy. Okej, no to zaczynamy. Pozwolicie, że tutaj mam monitorek i mam lusterko, więc będę patrzył na was troszkę. Ale będę gładki, ja cię kręcę. dwadzieścia osiem dni miałem brodę. dwadzieścia osiem dni się nie goliłem. Jeszcze nigdy w życiu tak nie miałem. To była niesamowita przygoda. Aczkolwiek powiem wam, że zaczęła mnie kłuć ta broda. Może jakby była dłuższa i te końcówki włosów by już wyszły poza skórę tutaj gdzieś, to by nie kuło. Ale jak miałem taką miesięczną, to mnie tak swędziała, tak mnie kuło to wszystko, że nie mogłem wytrzymać. A teraz te upały po trzydzieści sześć stopni jeszcze bardziej sprawiły, że bardzo chcę, znaczy już chciałem <laughs> tą brodę e, zgolić. Ale fajne doświadczenie. Dzieci też zobaczyły, jak wygląda tatuś w brodzie, także jest fajnie. Okej, słuchajcie, jestem. Dobra, zrobione. Dobrze, proszę Państwa, wrócił stary Kamil bez brody, także jestem już ogoloniutki, gładziutki. E, teraz muszę tutaj posprzątać, tyle zostało włosów. No i co? Zaczynamy życie bez brody. Witajcie. Dobra, jedziemy teraz do garażu z Nadinką, ale zobaczcie, zabudowy już nie ma. Wsadziłem fotele w takim układzie, dzieci się cieszą, bo mogą jechać jak vipy, a ja z Nadinką jadę, tak jak mówię, do garażu. Okej, zobaczcie, jaki tutaj znowu się bałagan zrobił, także będę musiał tutaj posprzątać. Ale tylko przeniosłem całą zabudowę, wszystkie rzeczy. No i teraz będę musiał wszystko zabrać z powrotem do domu, do przyczepy niektóre rzeczy. No i tutaj posprzątać. Także jeszcze dzisiaj to zrobię. A Nadia ma stetoskop i właśnie mnie...
My mamy taki fajny, prawdziwy.
No, tutaj włóż tam pod serce i zobaczymy, czy słychać. Słychać? Tak?
Tak.
A może nagramy? Dobra, założymy na kamerę, posłuchacie serca Nadii.
Nie.
Mojego? Dobra, to słuchajcie.
To jest mega cieniutkie.
No.
Nie, nie będziecie słyszeć. A ja zbadamy tatę.
Dobra, badanie, pani doktor. Dzisiaj w ogóle dzieci kupują sobie kurki małe. Będziemy je hodować przez dwa miesiące. No i muszę im przygotować właśnie tutaj kurnik. Krok drugi to podkoszenie tej trawy, która tutaj jest. Mam taką podkaszarkę, więc zobaczymy, czy zetnie. Coś tam tnie. Chociaż łatwiej to wyrwać, bo to jest skrzyp. Tutaj w środku też umyłem, także jest czyściutko. Dobrze, Szymuś zasuwa. Jest. Jedziemy po pisklaczki. No słuchajcie, mamy kurczaczki. Właśnie Szymek wam pokaże.
To jest mój.
To jest Szymusia pisklaczek z takim irokezem na głowie. Bardzo ładny.
Nad jest taki sam, ale ma mniejszy ten kres.
Nady jest taki.
Prawie taki sam jak ten.
I to są zwykłe kurczaczki nioski. Nie, nie całuj, Szymek, kur się nie całuje.
A ten jest Ani.
A to jest Ani, taki żółcioch.
I ma trochę brązowe na tyłku. On ma tutaj plecy brązowe.
No i mają tak z cztery albo pięć dni. Dokładnie nie wiemy, ale żyją sobie tutaj. Dzieci nasypały im karmę, wodę mają, no i sobie tutaj mieszkają. Ten już śpi, no, ten jest zmęczony, śpi, a tamte sobie dziubią.
To No, ten już jest w transie.
No, <laughs> tamten śpi, dobra, nie będziemy go ruszać.
To nie jest dziubek.
Słuchajcie, dwie minuty temu wysypaliśmy tutaj na mrówki, bo nam wyszły normalnie, tyle mrówek nam wyszło. Posypałem tutaj tym białym, już ich prawie nie ma.
No.
Ale byłem w szoku, że tyle mrówek wyszło za jednym razem z mrowiska. O, jedzie, jedzie robot, uważajcie. Także no, musiałem posypać, bo bałem się, że do domu wejdą. Aha, jeszcze wam dokończę z tymi pisklaczkami, bo zapomniałem wam powiedzieć, że wzięliśmy je na czas, kiedy jesteśmy tutaj w Polsce. Jak wiecie, za niedługo wyjeżdżamy we wrześniu i jestem właśnie umówiony z panem, który nam sprzedał, że możemy po prostu mu przywieźć z powrotem i oddać, jak już będą podrośnięte. Także mamy je przez tam kilka tygodni, czy tam, nie wiem, do dwóch miesięcy na pewno, a potem możemy je odwieźć i bez problemu po prostu zwrócić do kurnika, z którego przyjechały. A pan ma naprawdę dużą hodowlę, ma kury, kaczki, gęsi, pawie, nawet strusia miał. Można było u niego kupić pisklaczka strusia. A my kupiliśmy kurki i właśnie je hodujemy. A teraz przyjechaliśmy sobie z Anią na kajaki na jezioro Wieleńskie i wpłynęliśmy w taki kanał łączący jeziora. No i sobie płyniemy.
Jest cudownie. Rybki pływają. Ania ma siatkę, nawet złowiła jedną taką malutką. I pijemy sobie orężadę z butelki. Ania, zdrówko.
A zdrówko.
<laughs> Ania jedzie teraz na koniu. Właśnie będziemy robić grilla, ale powiem wam, że w skrzynce mieliśmy list. I chciałem tutaj podziękować Lence, która ma dwanaście lat i do nas napisała. Lenka, pozdrawiamy cię również, dziękujemy za naklejki, piękne logo i tutaj też zrobiłaś taką fajną kopertę. Także Lenka, list doszedł, pozdrawiamy ciebie, rodziców, no i wujka, od którego kupujemy zupy na wyjazdy. Super, dziękujemy bardzo, pozdrawiamy wszystkich. A w grillu mamy już sto dziewięćdziesiąt stopni, przemieszamy trochę węgielek i zaraz będziemy robić mięska. Ale ładny. Jesteśmy teraz w lesie z Szymusiem, bo Szymuś w internecie widział taki film, jak ktoś wrzuca mentosy do Coca-Coli, no i postanowił sobie właśnie kupić ten cały sprzęt.
I to będzie bomba.
I to będzie bomba. Tylko nie będziemy zakręcać, tylko zrobimy wulkan, tak?
No.
A nie chcieliśmy tego na ogródku robić, żeby nam mrówki nie przyszły. Chodź, Szymuś, tutaj, tu będzie fajnie.
Ale nie przy samochodzie.
Ale w auto nam może rozpryskać.
A, w auto, dobra, żeby nie było w auto, to tutaj.
No dobra.
Oj, <laughs> Szymek! Ja nie mogę. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Dobra, Szymek to zrobił, bo się mrówki wystraszył. Miał na sandale wielką mrówkę, mówi. No nie wiem, ty mówisz, że była.
No <laughs> tak, ale gdzie jest ta kartka?
Dlatego puścił tą Coca-Colę. <laughs> Nie wiem, ja miałem, miałem w ręce przed chwilą. Dobra, tu schowałem, ok. Czyli tak, kładziemy, ja ci przytrzymam karteczkę.
To są mentosy.
Albo ja ci przytrzymam, Szymuś, rurkę. Ale musisz karteczkę, musisz...
Ale nie to nie tak.
Szymek, jedną ręką karteczkę trzymasz. Ok, podłóż karteczkę, Szymuś. Podłóż karteczkę. Teraz wsypuj.
O matko, już uciekam.
Ania już ucieka.
Czekaj. O.
Szybko!
A jeden tylko wpadł. O, leci. <laughs> Za mało, poczekajcie, wrzucimy więcej.
Tato.
Albo wrzucimy i zakręcimy.
Nie!
Czekajcie, zakręcimy. I zakręcimy się. Myśleliśmy, że efekt będzie lepszy.
No i...
I co teraz zaczepać? Ale Ania, jak to wybuchnie? Uciekajcie, bo to może...
Ale to na końcu są mentosy. Nie udało się.
Ej, pompuje się.
Były mokre.
Te mentosy były mokre?
Mhm.
Kurczę, wiecie co? Nasz eksperyment nie zadziałał.
Jeszcze to mam dwa.
No to wsyp. Uwaga.
Nie, trzy.
Ej, patrzcie. Coś tu nie teges. Już?
Nie, nie zakręcajcie.
No ale to nawet nie będzie... Coś nam nie wyszły te eksperymenty. Miało być tak fajnie. Dobra, koniec eksperymentu. Nie udało się.
Hmm.
Przynajmniej możemy się napić. Ty, Szymuś, nie pij, bo ty nie możesz. O, ja się jeszcze napiję.
Hmm, czemu nie wypaliło? Nie, o nie.
Ja nawet nie mogę się napić.
Teraz robimy obiad. W sumie to Ania nam robi obiad. Właśnie piecze kotlety.
Mm.
Ania, lubisz to robić?
A tak. Nie, nienawidzi.
Lubię.
Nie.
A Nadia jeździ na wrotkach. Znaczy na rolkach.
Mam rol.
Rolki, no. Dobra, a ja obieram ziemniaki. Tutaj już mam dwa, teraz trzeba je umyć.
Patrzcie widzowie, mam świecącą rękę, magia!
No, Szymusiowi świeci ręka, bo się ten płyn wylał z bransoletki.
Widzowie, widzowie, ale,
Ogólnie jest dwudziesta trzecia w nocy i idziemy spać. Pokaż, ale fajnie, zobaczcie, nawet nie sądziłem, że ten płyn jak się wyleje, to świeci.
widzowie, widzowie. Ta...
Fajne. No. To co, idziemy spać, nie?
Haj.
Nie.
Chcesz jeszcze wycisnąć ten płyn? O, to jest taka bransoletka. Dostaliśmy od Karolinki. Dzięki, Karolinka. Mi też palec świeci.
Tak.
Szymek się najlepiej uplamił. Ale Szymuś, to może być jakieś chemiczne. Lepiej idź się umyj. Dobra, idziemy spać. Jest dwudziesta trzecia. Słuchajcie, Szymek się poszedł umyć i jakoś się stało, że mu się to rozprysło.
Halo?
Czekajcie, rozświetlimy trochę.
Wszechświat to moje arcydzieło.
Wszechświat. Na całej łazience mamy wszechświat.
To moje arcydzieło! Ta-da!
<laughs> Ja nie mogę. Nie sądziłem, że to tak pochlapie.
Jesteśmy w kosmosie, tylko gdzie jest rakieta?
No.
Tata, to mi się nie chce zmazać skóry.
Ciekawe.
Pokaż, gdzie masz, Ania?
Och, jak pięknie.
No.
Brzydko.
Ładnie wyszło. Teraz trzeba to pościerać.
Nawet w kibelku to trochę jest.
Tak?
Pokaż.
Dobra, idziemy spać.
Urabudea.
Co ty robisz?
Rozmazuje wszechświat.
Nie. Mm.
Dobra, Nadia ma mopa, będziemy ścierać.
Odsuwaj się, Szymon.
Ścieramy.
Szymon! Bi, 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 bi.
Dobra. Czekaj, może zacznę od tamtej strony lepiej.
Dobra, Szymuś, odejdź.
Szymon!
Co ty robisz?
Nie rękami!
Nie rękami, pokaż ręce. Ale jaja.
Dobra, ścieram to po prostu.
Wow.
O! Kończy kulko. O, teraz to zorza polarna. No.
No, jak zorza polarna.
Siu.
To moje arcydzieło, dziękujcie mi za to!
Ej.
Ale zobacz, ściera się. A pokaż tą ścierkę od tyłu.
No już nie ma.
Ścierka trochę świeci.
To, to jest jeszcze na wannie i na ścianie.
Poka. Poka. Ej, na prysznicu.
Ja nie ścieram.
Dobra, idziemy spać.
Dziwne.
Dobranoc.
Dobranoc. Tata, czemu nie możemy mieć takich płytków na łazience i w całym domu, że gdyby się wieczorem chodziło po domu, to tak by wszystko świeciło?
No przecież mamy takie. Nie widzisz?
No nie.
<laughs> Właśnie takie mamy.